Pionier trzydzieści dziewięć, Rhein, Wiking, Sekcja Luftwaffe Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznej Wrzesień trzydzieści dziewięć, Bastion Grolman, Kampfgruppe Liza oraz Związek Strzelecki Oddział Puławy. Serdecznie im dziękujemy.
Głos. Proszę Państwa, w dzisiejszej inscenizacji przygotowanej dla Państwa przez wszystkie te grupy, przez Biuro Promocji Miasta Stołecznego Warszawa, zobaczyliśmy uczestników grup rekonstrukcji historycznej, ale również autorami reżyserii i scenariusza byli członkowie tych grup. Autorem reżyserii i reżyserem głównym był pan Grzegorz Osiadacz. Sceny batalistyczne reżyserował pan Dariusz Senator. Autorami scenariusza byli pan Grzegorz Osiadacz, Dariusz Senator, Tomasz Karasiński, Bartłomiej Szyprowski. Proszę Państwa, zanim pozwolimy Państwu wejść na miejsce inscenizacji i robić zdjęcia, serdecznie zapraszamy jeszcze na moment do zajęcia miejsc, a zwłaszcza o wyjście z miejsca pamięci tutaj, gdzie za chwilę grupy historyczne chciałyby zapalić znicze, którzy w imię wolności i ochrony niezbywalnych praw człowieka oddali swoje życie. Oddajmy hołd bohaterskim żołnierzom Armii Krajowej, żołnierzom Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, żołnierzom Armii Wojska Polskiego. Dobra.
Wszystkim grupom historycznym za wspaniały pokaz. Dziękujemy za ich prywatny czas, za ich